Cześć, Rafał Prawucki, Cyfrowa Ekonomia. E, prosiłbym Ciebie, żebyś się też przedstawił.
Cześć, Piotr Dziubecki, reprezentuję projekt Casper, jestem program managerem w blockchainie Casper.
Jakbyś mógł nam na początku powiedzieć, czym jest Casper?
Jasne, tak jak powiedziałem, jest to blockchain. Casper reprezentuje Layer jeden, czyli jest to zbudowany od podstaw blockchain prowadzony przez firmę, która ma swoją siedzibę w Szwajcarii. Jest to Casper Association. Blockchain Layer jeden, czyli tak naprawdę jest niezależny od innych blockchainów. Tworzymy wszystko od zera, własnymi siłami, zaczynając od samej maszyny wirtualnej, poprzez smart kontrakty, ekosystem i business development dookoła projektu.
Wspomniałeś o Szwajcarii, ale jesteś tutaj z nami i mówisz po polsku. Czy to jest tak, że tam macie siedzibę, ale głównie jest to projekt polski, czy jest jakoś inaczej?
Tak jest. Jest to projekt międzynarodowy. Rozpoczął się trzy lata temu w U S A, na zachodnim wybrzeżu. Przez dwa lata trwał ten development. Potem w ostatnim roku stworzyliśmy mainnet, czyli publiczną sieć, która już działa i tak naprawdę pozwala na tradowanie samym tokenem, jak i uruchamianie aplikacji. A wracając do mnie, mówię po polsku, jestem Polakiem, ale mieszkam od sześciu lat w Szwajcarii, więc tak się złożyło, że też moje drogi się zeszły z projektem Casper i od dwóch, po, dwóch i pół roku reprezentuję Casper jako program i project manager.
Wspomniałeś, że Casper to jest blockchain. To znaczy, jak to dokładnie działa? Bo widziałem, że na swoich ulotkach macie napisane Proof of Future, czy coś takiego mniej więcej.
Tak jest. Jedno z haseł, którym reklamujemy ten blockchain, jest future proof. To znaczy, że w momencie, kiedy zaczynasz współpracę, musisz się zdecydować na jakieś rozwiązanie. Nie będziesz miał ryzyka, gdzie w przyszłości ten system zmieni się tak bardzo, że będziesz zmuszony albo zupełnie przepisać, albo opuścić nasz ekosystem. Projektujemy nasze smart kontrakty i całą logikę biznesową w ten sposób, że może być uaktualniana, więc jest to coś, co nas, myślę, w bardzo pozytywny sposób wyróżnia, gdzie w momencie, kiedy zmieniasz trochę koncepcję swojej aplikacji blockchainowej, nie musisz zmieniać zupełnie środowiska i też przeprowadzać użytkowników pod nowy adres kontraktu, możesz po prostu uaktualnić swój smart contract. Dlatego mówimy o sobie, że jesteśmy future proof.
Czyli jak byłbym inwestorem i chciałbym na przykład przyjść i spytać się was, to co w zasadzie macie? To jest Proof of Work, Proof of Stake, coś bardziej w którym kierunku?
Jasne, to jest bardzo dobre pytanie i za, bardzo zasadne pytanie, ponieważ blockchainy oparte o Proof of Work obecnie mają nie za dobry P R ze względu na ten koncept i problem ekologiczności. My jesteśmy od początku Proof of Stake, czyli jesteśmy przyjaźni dla środowiska. Dodawanie nowych bloków w naszym blockchainie polega na tym, że mamy zdecentralizowany zbiór walidatorów, czyli instytucji bądź osób, które operują nodami i Z racji tego, że jest to proof of stake, te osoby, walidatorzy zamrażają swoje fundusze, swoje środki i dzięki temu tworzą to bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o sieć. Jesteśmy w stanie dodawać nowe bloki bez kopania kryptowalut ani, ani bloków.
A gdybyś chciał nam powiedzieć troszeczkę więcej o bezpieczeństwie w takim razie, skoro mamy wali- walidatorów.
Tak. Generalnie, jeżeli chodzi o blockchainy Proof of Stake, bezpieczeństwo polega na tym, że walidator, czyli osoba, która zamraża swoje środki, ryzykuje tymi środkami. W naszym przypadku obecnie nie mamy tego najbardziej restrykcyjnej polityki, jeżeli chodzi o karanie walidatorów za niewłaściwe zachowanie, czyli slashowanie tak zwane, czyli tak naprawdę pozbawianie ich tych środków, które zamrozili, ale jesteśmy w stanie odpowiednio zmotywować ich do tego, żeby zachowywali się uczciwie, ponieważ tylko uczciwie działający walidator jest w stanie zdobyć zaufanie użytkowników, którzy również chcą delegować swoje środki i przez to tak naprawdę zarabiać na tych środkach, które są zgromadzone na jego koncie albo oddelegowane na jego konto. Wiąże się to z tym, że w przypadku systemów Proof of Stake z reguły występuje zjawisko inflacji. W naszym przypadku ta nominalna inflacja wynosi osiem procent, czyli rok do roku powstaje, zostaje wymintowanych, wygenerowanych osiem procent nowych tokenów, które są dystrybuowane do walidatorów, tak aby jakby zrekompensować ich wysiłki na rzecz utrzymywania tej infrastruktury.
Rozumiem. A jeżeli e, mogę spytać, jak wyglądała zbiórka funduszy na wasz projekt? Robiliście jakiś crowdfunding, czy może robiliście jakiś smart contract, coś, coś takiego?
Tutaj mieliśmy taki model hybrydowy. W momencie, kiedy ten startup powstał, mieliśmy dwie rundy prywatnego finansowania, jeżeli chodzi o zarówno fundusze inwestycyjne, jak i prywatnych inwestorów. To nam pozwoliło na stworzenie samego M V P, Proof of Concept i jakby wystartowanie z tym w tym modelu crowdfundingowym, czyli popularne I C O. Wykorzystaliśmy do tego znaną platformę, która się nazywa CoinList. Tam właśnie mieliśmy swój pre and private sales. Dokładnie rok, rok temu. Sam nasz blockchain mainnet wystartował trzydziestego marca, czyli praktycznie dwanaście, dwanaście miesięcy temu. To zostało poprzedzone właśnie rundami prywatnymi, gdzie było ogromne zainteresowanie. Byliśmy chyba drugim dużym projektem na CoinLiście. Praktycznie doprowadziliśmy do tego, że tam ten proces się zatrzymał ze względu na, na to, jak bardzo duże zainteresowanie wzbudziliśmy wobec naszej społeczności. Rundy się udały, zamknęliśmy je bez problemu. Teraz tak naprawdę uwalniamy ostatnie transze z tych tokenów, które były zalokowane, które miały właśnie swoje vesting schedule.
I to też nam jakby wyznacza taki następny kamień milowy, kiedy teraz projekt już jest rozpędzony i dlatego jesteśmy również w Polsce na tych konferencjach, żeby przypomnieć o sobie i żeby przyciągnąć nowe projekty, nowe osoby z pomysłami, jeżeli chodzi o budowanie aplikacji na, opartych na blockchainie.
Czyli szukacie jednym słowem osób, które przygotowałyby jakieś dapy dla was.
Dokładnie tak. Casper to jest nasza platforma, to jest nasza baza, baza, która jest bardzo dobrze wyposażona. Mamy wszystkiego rodzaju klocki, z których można składać swoje aplikacje. Mamy wallety, mamy integrację również ze, ze sprzętowymi walletami typu Ledger, mamy blog explorery, mamy referencyjne implementację smart kontraktów, czyli możemy na przykład stworzyć sobie własny customowy token ba-, bazujący o standard E R C dwadzieścia, możemy zrobić własne N F T. Teraz pojawiają się projekty, które pozwalają na dodanie liquidity, czyli tak, tak zwane deksy, bridge oraz platformy do marketów N F T.
Gdzieś tam w trakcie rozmowy w kuluarach słyszałem, że już nawet pierwszy swap się pojawił u was.
Tak jest. To jest news dokładnie sprzed chwili. Mamy informację na Twitterze, gdzie Swap ogłosił się z działającą wersją na testnecie. W momencie, kiedy nasza sieć, która teraz czeka na upgrade jeden cztery pięć, uaktualni się również na mainnecie, otworzą oficjalnie tak naprawdę pierwszego swapa tego rodzaju klasę serwisu na Kasprze.
Czyli można powiedzieć o was polskie Ethereum, czy to zbyt dużo?
My wewnętrznie nazywamy się Ethereum trzy zero. Dlaczego trzy zero? Ponieważ Ethereum teraz przechodzi z Proof of Work do Proof of Stake, to będzie właśnie Ethereum dwa zero. Z racji tego, że my zaczęliśmy na Proof of Stake, tak naprawdę przeskoczyliśmy wiele elementów, o którymi nie musieliśmy się martwić, jeżeli chodzi o design, i poszliśmy o, o kilka kroków dalej. Także jeżeli chodzi o możliwości na platformie, wydaje mi się, że Ethereum z całym szacunkiem naszego e, starszego brata będzie tam za jakiś czas, e, który to czas nastał już teraz dla Kaspra.
Super, bardzo ci dziękuję.
Dzięki.